Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Evil Islands Klątwa Zagubionej Duszy. W poprzednim odcinku właśnie zdobyliśmy ten amulet smoka i tą kościaną włócznię. E, <clears throat> tak, jak widać, ta kościana włócznia ma tylko obrażenia zwiększone w porównaniu do tej obsydianowej o jeden, więc nie jest tak fajnie, jak mogłoby być, ale zawsze jest to lepsza rzecz. Obrona i atak są takie same, więc tym nie będziemy się e, przejmować. Oj, oj, oj. Co ja zrobiłem? Sprzedałem obsydian. No nie. To było głupie. Naprawdę nie chciałem tego robić. Yy, pff, nie wiem, co teraz. Aj, ludzie, ale żem dał. Ostro pojechałem. No nic. Będę musiał z tym żyć. Mm, dobra, nie, nie, nieważne. Yy, nic się nie stało tak naprawdę. Po prostu brakuje nam obsydianu, więc rzeczą, którą zrobimy, przejdziemy się na piaski. Aby po prostu zdobyć te cztery, cztery obsydiany. Tak, nie będzie to może jakoś zbytnio interesujące zajęcie, ale a po prostu myślę, że wam to pokażę, no bo w sumie i tak wycinam dość dużo, no to całe czyszczenia map, więc tam jedną mapkę, yy, znaczy <laughs> nawet nie mapkę, tutaj jest po prostu parę przeciwników, tam jakiś wyćwiczony jasnowidz, więc
Yes, immediately. Yes. Yes. I shall do it.
to nie zajmie też zbyt, no i przepraszam was, to nie zajmie też zbyt dużo czasu, więc więc nie ma co narzekać, a, a prawie mm, a prawie, oj, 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 krytyk za sześćdziesiąt.
I shall do it. Yes, immediately.
Nie wiem, co by było, gdyby Zak nie miał tego hełmu, a idzie ten głupi jasnowidz. O, o, jak widzimy, jednak nie, jednak głupi jasnowidz zaczął, e, a jednak, ale jeszcze przy okazji zaczął naparzać e, Zaka maczugą, to też się czasem zdarza, nie wiem, czym to jest uwarunkowane, ale średnio im się to opłaca. Szczerze powiedziawszy, to, to naprawdę im się to średnio opłaca. Ok, i tutaj mamy mm, tego jasnowidza, więc
You have tangled with the wrong lady. I need rest.
po prostu go zabijemy. I tutaj wilk jeszcze na sile. A to kto... Aha, dobra, myślałem, że po prostu myślałem, że ten jasnowidz zginął od razu. Hmm, dobra, no to tam niech się pali. Zak niech bije w wilka. I jak widać, tutaj stoi doświadczony ork, który ma sto dwadzieścia punktów życia na sile. I sam atak i obrona również są Całkiem przyzwoite, jeśli chodzi o, o, o takiego wojownika. Zresztą widzieliście. Nawet jeden cios w plecy, w głowę nie, nie wystarczył, aby go pokonać. Ale skoro mamy już wszystko, czyli cztery obsydiany, które potrzebowaliśmy, potrzebowałem, wracamy do wioski, do Babura zrobić topór. Jednak jeszcze lekka zmiana planów. Najpierw odwiedzimy wiedźmę i porozmawiamy o zdobytym smoczym amulecie i dzięki temu otrzymamy kolejne zadania od Airy, które w sumie moglibyśmy już robić, ale...
Proszę bardzo. Jeden smoczy amulet. Co mam teraz z nim zrobić?
Hmm, w rzeczy samej. Co teraz? Ajry, sama to wszystko rozpoczęłaś, więc skoro powiedziałaś A, musisz powiedzieć B. No dalej, powiedz nam, o co w tym wszystkim chodzi. Nie mamy wiele czasu.
To wszystko bardzo proste. Jeśli podejdziesz blisko zielonego smoka, który mieszka po drugiej stronie jeziora, a masz na sobie amulet, smok potulnie będzie podążał za tobą, gdzie się nie udasz. Zdobądź amulet, a reszta to pestka. Doprowadź smoka do obserwatorium, a kiedy zobaczy on harpie, zaatakuje je i oczyści ci drogę.
Chwileczkę, stop! Co za stara idiotka ze mnie. Prawie wysłałam chłopaka na pewną śmierć. Że też mi nie przypomniałaś.
Babciu, co masz na myśli?
Mam na myśli jaszczury żyjące w środkowych szczytach, obok przejścia do jeziora.
Ale one są pokojowo nastawione.
Kiedyś były przyjazne, ale już nie są. Jeśli dostrzegą wybrańca, możemy o nim zapomnieć. Nawet nie jestem pewna, co z nimi zrobić. Jednak może jest jeden sposób. A może zamienić słowo z baburem, wybrańcze. On chodzi do odległych szczytów po kamienie, a jaszczury nigdy go nie atakują. Ale nawet nie myśl o wyruszeniu do środkowych szczytów, zanim nie znajdziesz sposobu na uspokojenie tych stworzeń.
Rozumiem. A więc na dodatek muszę zawrzeć pokój z jakimiś przeklętymi jaszczurami. Jakie to wszystko męczące. Ale dziękuję i tak za radę, Estero, a także za twoje informacje, Airi. Jesteś naprawdę bardzo zdolną panienką, maleńka.
A ten znowu swoje. Maleńka. Kiedy ludzie uświadomią sobie, że nie jestem małą dziewczynką? Czy nigdy nie udowodnię wybrańcowi, że zasługuję na więcej niż kilka słów? Ale ja się nigdy nie poddam.
Okej, tak więc jak widać Airy to jest właśnie pierwsze, pierwsze objawy, oczywiście czytanie w myślach Airy uświadamia nam to, że ta Airy się zakochała w wybrańcu. No zresztą cóż. Ale Yy, troszkę się plątam, więc po prostu wyjdziemy stąd i nie będziemy mówić o miłości Airy już więcej. I udamy się do wioski. Dobra, jesteśmy z powrotem we wiosce. <clears throat> No to spytajmy się, powiedzmy, Babura o środkowych szczytach, czy on ma jakieś informacje o tej muszli i jaszczurach.
Nie ma nic specjalnego w środkowych szczytach, mówię ci. A jeśli jest, to ja nie mam o tym pojęcia.
Czy ja powiedziałem coś o muszli? Nie, chyba, chyba nie, nie, nie. Musiałem się wydawać, tak. Jak widać, Babur nic ciekawego nie wie. <clears throat> A co powie nam starzec? Oczywiście ten tekst starca jest sprzed jego zdrady.
W dzisiejszych czasach środkowe szczyty są niebezpieczne, ale kiedyś było całkiem inaczej. Ludzie żyli w zgodzie z jaszczurami zamieszkującymi tamte tereny. Nawet wybudowali na swoim ołtarzu znak pokoju, oznaczający otwartą drogę, wielką muszlę. Ale niedawno muszla zniknęła, a środkowe szczyty stały się znów niebezpieczne.
Aha, jednak jest, jest coś o muszli. Ale jak widać, ta rozmowa z, z Erfarem była sprzed tego, jak zdradził, jak, jak dowiedzieliśmy o, się o jego zdradzie, no bo po prostu, jak już mówiłem, wybiegłem w przód, jeśli chodzi o misję dla wioski. I tu choćby możemy również <laughs> tekst o, o zdradzie kapitana, więc też to trochę, trochę, trochę nie po kolei jest.
Przynajmniej pozbyliśmy się zdrajcy.
E, dobra, no to jeszcze o wyprawach rzemieślnika w góry.
Powiedziałeś mi, że nie ma nic szczególnego w środkowych szczytach, a teraz widzę, że sam chcesz tam pójść. I co ty na to, he?
Prowadzę wiele interesów, sam wiesz. Czy oczekujesz ode mnie, żebym o nich wszystkich każdemu mówił? Zostałbym wtedy bez grosza.
Zatem w porządku. Babur nie obawia się jaszczurów i chodzi gdzie chce. A droga, która była kiedyś bezpieczna, już taka nie jest. Jestem pewien, że umieścił muszlę gdzie indziej. Przebiegły diabeł. Ale poczekaj, zaraz wszystko naprawię. Więc jeśli zabiorę wielką muszlę z ołtarza w odległych szczytach i umieszczę na ołtarzu w środkowych szczytach, droga na północ zostanie otwarta. Wtedy będę mógł przejść na drugą stronę do obserwatorium. Tak więc po muszlę.
Mhm. Tak więc po muszle. To jest trochę dziwnie zrobiona. Trochę ten dialog jest nie do końca taki, jak powinien być. A, więc cóż, cóż na to poradzić? Nic na to nie poradzę, więc e, <clears throat> chodzi mi o to, że skąd Zak dowiedział się, że, że jest ta muszla w odległych szczytach. Oczywiście Babur tam chodzi, ale, ale to nie było tak jasno powiedziane, jak być powinno. No nic, ale to już nieważne. Zapraszam was do następnego odcinka.